Nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Wśród 7 dni tygodnia jednakich tak, tańczących w deszczu kroplach, zawodu łzach, po lustra obu stronach w nowych wciąż marzeniach. Gdzie jestem, gdzie mnie nie ma, już nie bardzo wiem. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę.
Adam, Adam, słuchaj, Adam, no strasznie nerwowa sytuacja, jestem taka zdenerwowana, rozumiesz, taka zdenerwowana. Wyobrażasz sobie? No strasznie jestem zdenerwowana. Bo byłam na wywiadówce w szkole w sprawie naszego Kuby i no wiesz, dowiedziałam się, że Kuba bardzo źle się uczy, wiesz, ma same jedynki, same dwóje, wiesz, no strasznie beznadziejna sytuacja. Pani Kasia powiedziała, że trzeba będzie no jednak go wyrzucić ze szkoły, jestem zrozpaczona po prostu. To znaczy, nie wiem, coś mam ci z twarzy wyczytać? Po prostu byłam na obiadówce, rozumiesz, Adasiu, i dowiedziałam się, że nasza Kuba no fatalnie się uczy. Po prostu z naszą Kubą jest bardzo źle. No wiesz, rozumiesz, strasznie jestem wściekła. W ogóle dotarły do ciebie jakieś info ze szkoły, że Kuba źle się uczy? W ogóle? Dotarły jakieś informacje, że się uczy w ogóle? Coś tam? Coś w tym klimacie, jakby jarzysz, że coś tam? Nie? Byłam na wywiadówce, nie wiem, czy wspominałam. Ewentualnie chciałabym wspomnieć delikatnie, zapodać tekst, że byłam na wywiadówce, rozumiesz? W sprawie naszej Kuby.
Kuba się źle uczy. No po prostu wywiadówka. Wywiadówka. Byłam na wywiadówce w szkole. Jezu, Adam, no ja nie wiem, co się z tobą dzieje, no. Wywiadówka, szkoła, edukacja, wiedza, nie doświadczyłeś. Też nie może inaczej, no. Szkoła, budynek, tynkowałeś, o. No to tam, gdzie tynkowałeś, ja tam poszłam, gdzie tynkowałeś, tam Kuba źle. O, źle, nie, pu, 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 wrócimy ze szkoły, źle, źle, też. Dobrze, Tasiu. Dobra, inaczej, inaczej. Masz syna, tak? Nazywa się Kuba. Chodzi po domu, żąda jedzenia, się dziwiłeś na początku, że taki mały, potem taki duży, mówiłeś dokarmiaj, dokarmiaj. No to właśnie to twoje dziecko, tak? To jest twój syn i on chodzi do szkoły i tam w szkole źle. Także po prostu wiesz, wróciłam z tej szkoły, jestem strasznie zdenerwowana, rozumiesz? Ja jestem zdenerwowana, Kuba jest zdenerwowany i może ewentualnie ty też byś się zdenerwował. Byłoby miło. Bardzo proszę teraz, żebyś poszedł do Kuby do pokoju i coś zrobił. Po prostu musisz z dzieckiem porozmawiać. To nie może być tak, że nie ma rozmów między ojcem a synem, no. Bardzo proszę już. Przebieraj nóżkami. Raz, raz, raz. Ale już idziemy. Bardzo proszę nóżkami przebierać. Jeszcze bardziej. Proszę do Kuby do pokoju pójść, drzwi nie wyważać, bo nie ma i proszę porozmawiać z nim bardzo, ale to bardzo proszę już. I coś przedsięwziąć. Bardzo proszę. A nie może być tak, że jak wracam do domu, to tu się nic nie przedsięwzięcia, no. Nic nie przedsięwzięcia. Wszyscy coś wezmą, jeden przedsięwzi, drugi przedsięwzi, trzeci przedsięwzi. Oni wszyscy wziują, oni wszyscy wziują, a ty nie, ten super nie. Bardzo proszę teraz wziąć kabel żelazka i dokonać szeregu przedsięwzięć. Ty tam, Adam, jeszcze przybyłaś w środku? Adam, co oni ci zrobili? Adasiu, oni cię porwali, tak? Ciebie nie ma w środku, Adasiu. No ja nie wiem już, co się z tobą dzieje, no co się z tobą dzieje, nie wiem, no. Nasi przegrali?
Tak.
You don't wanna be left behind.
5, 4, 3, 2, 1.
Meanwhile.
Jesteśmy przekonani, że nie macie Państwo wątpliwości co do naszych talentów wokalnych, aktorskich, tanecznych. Być może korytarze naszego gimnazjum przemierza przyszły także nie jeden Van Gogh, Kasparow, Błaszczykowski, Zagumny czy przyszła Kowalczyk albo Jędrzejczak. Kto wie, może za kilka lat poszczycimy się absolwentem pisarzem tej rangi co Miłosz lub Szymborska? Nie wszystkie talenty możemy zaprezentować na scenie, dlatego klasa pierwsza C, humanistyczna, która ma dodatkowe zajęcia dziennikarskie, przygotowała specjalną gazetkę. Za chwilę ją Państwo otrzymacie.
Znajdziecie w niej twórczość naszych gimnazjalistów, zarówno literacką, jak i plastyczną. Młode dziennikarki przedstawiają w niej także tegorocznych laureatów i finalistów konkursów przedmiotowych, a mamy ich wielu.
Magdalena Szymaniak to laureatka konkursu z geografii.
Marta Młynarczyk i Weronika Fydrych zostały laureatkami konkursu wiedzy o sztuce, a Weronika Fydrych to również finalistka konkursu z biologii.
Natalia Drewniak jest finalistką konkursu z języka polskiego i ogólnopolskiego konkursu o czasach i osobie Karola Wojtyły, Jana Pawła II.
Kornelia Zakonnik to finalistka konkursu matematycznego i konkursu Matematyka moją pasją.
Magdalena Klimaszewska i Aleksandra Karpińska są finalistkami konkursu Wiedzy o sztuce.
Na korytarzu przy schodach, przed salą widowiskową, mogli Państwo z kolei podziwiać pracę naszych gimnazjalistów i przeglądać kronikę szkolną uwieczniającą wszystkie ważne wydarzenia w naszej szkole, których zapewniamy, jest bez liku. U nas stale się coś dzieje.
To był już ostatni występ gimnazjalistów, ale to nie koniec atrakcji dzisiejszego dnia. Przed Państwem prezentacja absolwentów naszej szkoły. Za chwilę wystąpią.
Alan Cocker z zespołem Bombing Crew, grupa Be Fair oraz Magiel w składzie Kamil Łucyszyn, Marcin Jarzębski, Justyna i Natalia Grabarz.
Życzymy miłej zabawy.
Uptown girl, she's been living in her uptown world. I bet she never had a backstreet guy. I met her mama never told her why. I'm gonna try for an uptown girl. She's been living in her white bread world.